No i jak tu dzisiaj mamy, kochani? A znowuż burzowo. Była tu nawet przez chwilę tęcza. Zobaczcie, tu piękne niebieskie niebo, słoneczko.
Gdzie?
A już się córciu schowała, wiesz? A tutaj taka chmura. I czekamy na rozwój wydarzeń.
Co?
Mam ze sobą Adusię na spacerze, tak?
No.
Znaczy nie spacerze, na przejażdżce rowerowej.
I to krótko.
Ostatnio lubimy jeździć rowerem. Nie są to długie trasy, no ale są. I to najważniejsze. Zaraz sobie mój rowerek nakręcę i jedziemy w kierunku słonka. Troszeczkę pokrapuje deszczyk, to znaczy jakieś takie pojedyncze krople się pojawiają. No ale na razie nas to nie zraża. Wiadomo, że jakby grzmiało czy coś bardzo mocno, no to trzeba uciekać do domu. Moi drodzy, dzień dobry, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj sobotę, popołudnie. Późne popołudnie, dziewiętnasta trzydzieści, można by nazwać, że to wieczór, ale jeszcze słońce wysoko.
Mamo?
Yy, bardzo lubię takie momenty właśnie w całym roku kalendarzowym, kiedy ten dzień jest bardzo długi i godzina dwudziesta nie sugeruje, żeby iść spać, tylko jeszcze kawał wieczora przed nami.
Mamo?
Co, córeczko, chciałaś?
A mogę jechać tam szybko pod remizę i tu wrócić?
Nie, córciu, nie, nie, już wracamy, bo ja się obawiam troszkę o tą chmurę, dobra? Będzie bezpiecznie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Dzień dobry, moi kochani, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj niedzielę. Miska, a miska na co? A słuchajcie, na truskawki. Ada jeździ kładem, jest troszkę głośno. Zaraz sobie przejdziemy troszkę dalej. I idziemy oberwać, słuchajcie, truskaweczki. Ehm, ale ciepło, ale gorąco. I co? E, codziennie późnym popołudniem, wieczorem jest burza. Więc ciągle w tych truskawkach jest mokro i tak, wiecie, no dzisiaj nie będę obrywać, bo mokro. Dzisiaj nie będę obrywać, bo burza. I tak ciągle mi schodzi. A tych truskawek z dnia na dzień jest coraz więcej. I też coś tam nam obdziubuje. Co prawda porobiliśmy takie niby strachy na lachy. Zobaczcie, ady bluzeczki wiszą. Raz, dwa i jakieś puszki. I miejmy nadzieję, że to odstraszy potencjalnego wroga. Dobra, kochani, idziemy zobaczyć, jak tam truskaweczki. Czy są. Specjalnie sobie włożyłam takie buty raczej pełne, bo w truskawkach jest mokro. Co będę robić z truskawkami? Oczywiście będę zamrażać, robić takie ala sorbety, takie musy i wlewać sobie w takie pojemniczki po trzysta mililitrów i mrozić, i mrozić, i mrozić. Oczywiście na bieżąco też jemy, a to makaron z truskawkami, a to, kochani, po prostu truskawki ze śmietaną, z cukrem. W każdej opcji może być też ciasto truskawkowe. Zaraz sobie tu ustawię was, żebyście razem ze mną mogli. Matko, jakaś, jakaś, kochani, mi tutaj biega. Nie biega, tylko skacze żabka.
Truskaweczek sporo, kochani, zobaczcie. Pierwsza miska, taka dosyć duża i drugiej tak jakby połowę. Zaraz sobie je poobieram, ale zanim chcę Wam pokazać, jakiego okaza znalazłam. Zobaczcie, taka łapka śmieszna. I widzę też, że jeszcze mam truskawki w tym kształcie, ale jeszcze zielone. Także taka śmieszna, słuchajcie. Taki śmieszny okaz truskaweczki. Nie wiem, dlaczego takie coś rośnie, czy to jest jakaś odmiana, czy po prostu tak to się wydarzyło, słuchajcie. Dobra, idę do domu, płukam truskawki, obieram, bo zaraz Wam pokażę mój sprzęt magiczny, który zakupiłam na Temu do obierania truskawek na szypułki. Zobaczcie, w tym roku niestety usechł nam winogron biały. Dopiero tutaj, zobaczcie, jeszcze jakieś kawałeczki. Jeden, dwa, w trzecim, w czwartym miejscu popuszczał. Wszystko inne uschło na pniu. E, tutaj jest jakaś odnoga. Nie wiem, trzeba by było to puścić gdzieś, wiecie, na płot, żeby się pięło. No zobaczymy, czy coś z tego będzie. Szkoda mi go, bo naprawdę miał bardzo dobry winogron. Tutaj zobaczcie, wszystko uschnięte. Jedynie te takie kawałeczki, kawałeczki, mówię, Boże, młode gałązki, które może coś kiedyś z tego będzie. I tutaj też.
Ostatnio na, właśnie na Temu kupiłam sobie dwa gadżety. Pierwszy to jest, on już jest używany, słuchajcie, prosto ze zmywarki. Zobaczcie, taka wykrawaczka do truskawek, słuchajcie, do usuwania szypułek. Świetnie się ją stosuje, zobaczcie, jak pięknie obiera. Tutaj nam zostaje taka końcóweczka. Fajnie się tym robi, słuchajcie, obiera truskawki. Drugą rzecz, jaką kupiłam, podejrzewam, że w tym roku za bardzo nie skorzystam, jest, słuchajcie, drylowica do, drylownica do wiśni i czereśni. Zobaczcie. Wkładam czereśnię, cyk i pestki nie ma. Nawet duża ta dziurka jest, także pestka bez problemu przejdzie. Ciekawa jestem, czy sprawdzi mi się właśnie ten gadżet. I to jest, słuchajcie, każda z tych rzeczy to jest dosłownie dwa trzy złote. To jest świetne, malutkie, poręczne i doskonale się sprawdza w truskawkach. Zobaczcie, gotowe. Szypułka wyjęta. I jeszcze raz, ciach. I znowu mam, słuchajcie, szypułkę wyjętą z truskawki. Ada uwielbia właśnie tym magicznym sprzętem obierać truskawki i w ten oto sposób mam takiego kuchennego małego pomocnika w postaci Ady, która po prostu chce to robić, bo jej się to podobać. Podoba. Ogólnie trzeba uważać, bo jest to dosyć ostre. Jak złapiemy, słuchajcie, palca, to jest szansa, że może przeciąć, więc tutaj jedyna uwaga właśnie w, w kierunku dzieci, no nie wiadomo, nie dorosłych, bo każdy dorosły doskonale sobie zdaje sprawę, że sobie może czymś ostrym zrobić krzywdę, więc tutaj absolutnie do Was tego nie mówię, tylko jeżeli byście dawali dzieciom, zobaczcie, znowuż taka piękna truskawka, ogromna łopatka. E, o, kręcimy i też nie mamy szypułki. I tak dalej, kochani, i tak dalej. Słuchajcie, jestem taka zmęczona. Przed chwilą byliśmy na przejażdżce rowerowej i jest takie prażące słońce, dzisiaj dwadzieścia osiem stopni, więc naprawdę mocno grzeje. W domu fajny, przyjemny chłodek, aczkolwiek na poddaszu, bo ja na poddaszu mam bardzo, ale to bardzo gorąco. Mimo zasuniętych rolet ciemnych na maksa, ja już nawet wymieniłam sobie roletę, słuchajcie, z jasnej na taką ciemną, grafitową, żeby po prostu było ciemniej. Może to spowoduje, że nie będzie aż tak, słuchajcie, gorąco na tym poddaszu. No ale no jest ciepło, jest ciepło, może nie aż tak bardzo gorąco, jak było w poprzednich latach. Wiadomo, ta pogoda się dopiero rozkręca, z tego co mówią, to cały czerwiec, nie wiem, chyba dobrze kojarzę, ma być bardzo, ale to bardzo gorący, po trzydzieści sześć stopni. Podoba mi się to obieranie truskawek, przyjemne.
I te truskaweczki, słuchajcie, część zjemy, a część po prostu wrzucę na chwilę do Thermomixa. Na pięć sekund pięknie rozdrabnia, posłodzę i od razu ładuję w te pojemniczki do zamrożenia. Nawiasem mówiąc, muszę zrobić porządek w zamrażarce, żeby zobaczyć, co tam na tym dnie tej mojej ogromnej zamrażarki jest. No i żeby można było ułożyć te truskawki, wiecie, w jakiś godziwy sposób, żeby były później łatwe do wyjęcia, a nie żeby grzebać w całej zamrażarce. Dobra, kochani, dzisiaj jeszcze jedziemy na chwilę, no na nie na chwilę, na dwie godzinki pewnie, do Sędziszowa. Dzisiaj mam Ada, y, y, tak jak wczoraj Wam wspominałam, właśnie y, będą y, tańce, będzie choreografia wytańczona przez dzieciaki, no i między innymi Adę. Mam ubranko, mam wszystko, mam baletki, tylko kwestia jechać, zawieźć, no i obejrzeć, jako my, rodzice. Pojadę z Grześkiem, obejrzymy sobie ten, ten cały spektakl, to całe przedstawienie. Bo to nie tylko tańce, ale będą też, słuchajcie, różne e, piosenki śpiewane przez dzieci w różnym wieku, więc będzie naprawdę przyjemnie. Hejo, hejo, dzień dobry moi kochani, ale skwarek dzisiaj na dworze, dwadzieścia osiem gorące. Jadę, słuchajcie, prosto z pracy. Byłam w paczkomacie, odebrałam sobie dwie przesyłki, to były takie buty z Martesa, a la klapki plastikowe w Martesie w Jędrzejowie już nic nie ma. Tak, żeby sobie, wiecie, wybrać takie jakby basenowe klapki, leciutkie, plastikowe, dla mnie, dla Ady i dla mojego Grześka. No a na, na stronie Martesa właśnie naprawdę spory wybór, więc zamówiłam przez internet. Dodatkowo odebrałam sobie, nie odebrałam, tylko nadałam sobie przesyłkę do cztery F A. Kupiłam sobie w cztery F-ie spodenki i koszulki dla mojego Grześka i spodenki kupiłam za duże. W związku z tym zwracam. Mam na to trzydzieści dni i przesyłka zwrotowa jest również darmowa, więc fajnie. Kasa wróci na konto, już o tym nie muszę myśleć. Mam to zrobione w związku z tym, że te spodenki fajne były, wiecie, takie dresówki, ale niekoniecznie chyba mojemu Grześkowi by się podobały. No i po resztą były za duże. Teraz już, słuchajcie, szybko jadę do domu, biorę właśnie mojego męża, biorę Adusię i jedziemy do Jędrzejowa. Mamy kilka takich e, szybkich spraw do załatwienia. Przymknę okno, bo bardzo huczy. E, I to też.
I słuchajcie, później na spokojnie pójdziemy do sklepu. Jutro Adusia ma wycieczkę, więc muszę kupić jej, wiecie, coś do picia, coś do jedzenia, jakieś bułeczki może na drogę. Jadą do Krakowa. Taka wycieczka i to jest, kochani, nie wiem, na Dzień Dziecka, tudzież na zakończenie roku szkolnego zawsze te dzieci gdzieś jadą, więc tym razem padło, że jadą do Krakowa. Więc jutro Adusi nie będzie w szkole, wiecie, pojedzie rano o siódmej już jest zbiórka pod szkołą, więc ona sobie tam pojedzie, a nawet dobrze wyszło, bo ja pojadę sobie do Sędziszowa troszkę wcześniej i ogarniam to, co potrzebuję z samego rana, zanim, słuchajcie, ta moja praca się zacznie. No i co? I co dalej, kochani? Na ten moment to wszystko. Rozłączam się z wami i skupiam się na tym, co teraz robię, czyli na drodze. Moi kochani, ale świeci słonko. Przed chwilą lało niesamowicie mocno. Zobaczcie, mokra droga. E, przyszła chmura. Na szczęście nie burza, tylko taki jakiś mocniejszy deszcz. E, jest środa. I dla mnie to jest początek weekendu, ponieważ czwartek, Boże Ciało, w piątek mamy oddział banku zamknięty, więc mam długi weekend. Świetnie. Co nowego? Słuchajcie, mam kartony, będę pakować słoiki takie, które mi są niepotrzebne w tym sezonie. Wyniosę sobie na strych, bo zaklejam. Przygotowałam sobie takie na komputerze do wydrukowania napisy, że to duże słoiki, małe słoiki, miks, cudawianki, pokażę Wam później. Dzisiaj, tak jak mówiłam, dla mnie się zaczyna weekend. Wreszcie otworzyli Biedronkę, kochani, naszą sędziszowską. Ja już wczoraj w tej Biedronce byłam chwilę, ale nic nie nagrywałam. Dlaczego nie nagrywałam? Bo bardzo dużo ludzi, każdy z ciekawości przyszedł zobaczyć. A czemu to się tak kręci? Poczekajcie. Przyszedł zobaczyć, co tam w tej nowej Biedronce na otwarciu, wiecie, poremontowym. I ja też byłam, ale słuchajcie, tam dosłownie jakieś drobne zakupy zrobiłam. Mówcie, co chcecie, jedni lubią Biedronce, Biedronkę, inni nie. Jedni uważają, że to moloch, ale ja po prostu lubię tam chodzić. Słuchajcie, mam swoje ścieżki, co prawda teraz zmienili troszeczkę wystrój i wnętrza i te produkty już nie są na tych samych miejscach, ale zamysł jest podobny i produkty te same. Fajnie, bo powstała lada z wędlinami i można sobie kupić świeże mięsko i świeżą wędlinę. Nie w opakowaniach plastikowych, tylko po prostu zawiniętą fajnie w papierek. I kochani, pojedziemy sobie teraz do tej Biedronki. Spodziewam się pewnie jakiegoś dużego ruchu, bo dzisiaj, tak jak mówiłam, przed Bożym Ciałem najprawdopodobniej będzie duży ruch w Biedronce i nie tylko, na całym Sędziszowie.
I mam listę, specjalnie sobie przygotowałam listę, co ja tam potrzebuję na te kilka dni. Pewnie ziemniaczki, ale chciałabym te ziemniaki kupić w warzywniaku. Pewnie marche-, marchewkę miałam powiedzieć, pomidor, ogórek. Może kupię sobie jakąś tam, nie wiem, kiełbaskę albo kaszankę, bo chcę zrobić sobie takie z dziewczynami mini ognisko albo malutkiego grilla. I do tego by mi się też przydał może jakaś rukola, może jakaś sałata lodowa. Co jeszcze? Kupiłam wszystkie składniki na malinową chmurkę, ale też nie wiem, czy będę ją robić. Wszystko wyjdzie w praniu. Jadę za chwilę do, po Adusie, bo jest, słuchajcie, ja mówię na służbie, to znaczy, że jest u dziadków, a mm, w domu nikogo nie ma. Agatka w pracy, mój mąż wyjechał, więc jesteśmy same przez najbliższy czas. A ja, słuchajcie, głowa pełna pomysłów. Ciągle coś. Ostatnio widzieliśmy się, truskaweczki obierałam i te truskaweczki, moi kochani, obieram codziennie, bo codziennie obrywam miseczkę takich albo wiadereczko pięcio, pięciolitrowe, tak, wiadereczko pięciolitrowe takich truskawek. Automatycznie blenduję w Thermomixie z cukrem. Zalewam sobie te kubeczki, które kiedyś kupiłam. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, takie trzysta mililitrowe. Jeśli nie, to Wam dzisiaj pokażę. I zamrażam w zamrażarce. Muszę też zrobić porządek w zamrażarce. Na razie wkładam sobie do takiej zamrażarki przylodówkowej, więc tam są szuflady, łatwo mi jest układać kubeczek na kubeczku i moment to wszystko fajnie wygląda. A zamrażarka duża, słuchajcie, do generalnego, może nie remontu, ale przeglądu na pewno. Dobra, podjechałam pod Biedronkę. Kilka rzeczy z listy muszę zakupić. Słuchajcie, jest pełny parking aut. Nie ma gdzie najprawdopodobniej zaparkować. Czy mi się uda? O, może tu? A może tu? Nie, tutaj. Troszkę mokry. Torebka wisi. Kawałek mam do Biedronki, bo koszyki przy samej Biedronce nie ma ani jednej sztuki, więc jedziemy okrężną drogą. Weekendowe zakupy zrobione. Kupiłam też sobie dwa prześcieradła. Mam rukolę, mam wodę, mam bułeczki, chlebek. Jest też mięsko, czyli udka z kurczaka, piersi z kurczaka, sałata lodowa, wędlinka pakowana bezpośrednio na ladzie. Mam też jakąś szynko, kiełbasa śląska z szynki, cebulki, co nieco na grilla, jest też musztarda. Uwielbiamy ten boczek rolowany, więc też go wzięłam. Picie, warka i jeszcze co? Chyba w sumie wszystko.
A wiecie, co mnie zdziwiło? Że koszyki trzeba pobierać za złotówkę, czyli nie są rozpięte, tylko spięte razem. Biedronka ogarnięta. E, wszystko kupiłam, co miałam na liście, magicznej liście. Teraz sobie podjadę na chwilę do warzywniaka i kupię warzywa. Nie wiem, co ja mam tak dziwnie podjechane blisko. Mm. Czyli pomidory, ogórki. Mam ochotę na kalafiora i może jeszcze wezmę, w sumie nic, truskawki mam, więc chyba tylko te dwie rzeczy. O matko, mam wszystko. Jest kalafior, są ziemniaki, pomidory i ogórki. Jedziemy do domu. O matko, słuchajcie, godzina za piętnaście ósma, późno. Mm, dopiero co widzieliśmy się w Sędziszowie, a tu już taka godzina. Odebrana Ada. Mm, wolałabym nie, bo będziecie znowu kaszel wnosił.
Proszę, proszę, proszę.
Adusiu, nie, rożka.
Hmm.
Rożka, masz różne smaki, wybierz sobie.
No ja nie lubię rożka.
Albo rożka, albo wcale. Szybciutko decyduj, albo rożka, albo wcale. Tym bardziej, że już dzisiaj jadłaś loda jednego. A z tego co wiem, rano miałaś kaszel. <clears throat> Prawda to czy nie?
Nie rano.
Nie.
Nie rano.
E, słuchajcie, jest godzina już prawie ósma, ja sobie robię i dla siebie, i dla Ady jajecznicę, słuchajcie, na maśle. E, do tego zrobię sobie jakiegoś tosta e, i troszkę pomidora, ogórka. Mam tu wbite, nie widać, nie widać, kilka jajeczek własnego chowu, że tak powiem, kurek. E, odrobinę posolimy tą jajecznicę. Miałam Wam coś opowiedzieć, ale totalnie wyleciało mi z głowy. No jutro to Boże Ciało, kwiatki już mamy, na szczęście babcia urwała nam kwiatki, więc są gotowe. I co? Po Bożym Ciele, słuchajcie, jak to mówią, jeżeli, że lubi po Bożym Ciele, słuchajcie, być burza, bardzo jestem ciekawa. Dzisiaj na przykład nie zapowiadali u nas w takiej pogodzie, w prognozie pogody żadnego deszczu, a był. Nawet nie dowierzałam, bo patrzyłam, słuchajcie, na prognozę pogody godzinową. Patrzę, że słońce, a za oknem deszcz. Nie był co prawda on bardzo długo. Myślę, że takie dziesięć piętnaście minut padał ten deszcz. No ale był, także trochę tak jakby się ta pogoda nie sprawdziła. A ja na tej Interii ciągle sprawdzam i zawsze przeważnie mi się sprawdza ta pogoda. E, zrobię sobie tą jajecznicę, zjem sobie coś, słuchajcie, będę edytować ten film. E, I powolutku te zakupy wypakuję, które dzisiaj kupowałam w Biedronce i w warzywniaku. E, mam też, słuchajcie, pomysł, właśnie mówiłam Wam wcześniej, na słoiki, na takie te rzeczy wielkanocne, bożonarodzeniowe. I jakby tylko był deszcz, kochani, a mam w najbliższym czasie te cztery dni wolnego. <laughs> Mam Boże Ciało, mam piątek, sobota, niedziela. <clears throat> Może uda mi się właśnie coś zadziałać właśnie w tym kierunku, żebym zrobiła porządek właśnie ze słoikami pustymi i właśnie z tymi rzeczami na Wielkanoc i Boże Narodzenie. Yy, czy ja jeszcze dzisiaj coś będę robić? Powiem Wam szczerze, że trochę jestem padnięta. Yy, może bym jeszcze przygotowała jakieś ciasto na jutro, ale nie wiem. Yy, zależy. Myślę, że odpuszczę. Może jutro z samego rana wstanę i będę miała więcej siły, więcej werwy. Yy, no bo wiadomo, słuchajcie, jest godzina ósma. Ja już yy, podlałam wszystkie kwiaty na wszystkich oknach, na wszystkich donicach. Zajrzałam do kurek, zebrałam jajka, dałam im wodę, żeby miały. Wzięłam i też zerknęłam, co tam w ogrodzie, ale z tego co widzę, w folii moje pomidorki są podlane, mają dosyć mokro, więc nie będę tam dzisiaj nic ruszać. Natomiast dzisiaj w związku z tym, że ten deszcz padał, to i też nie trzeba podlewać ani truskawek, ani ogrodu, wiecie, warzyw. Także dzisiaj ten temat, słuchajcie, za mną. Nie muszę tego robić, Boże, trochę mi się zrobił bałagan w kuchni, ale zaraz to ogarnę. Tu kalafior, słuchajcie, tu ogóreczki, pomidorki, ziemniaczki, jakieś tam e, rzeczy do lodówki. E, no i co? Kochani, dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że komentujecie, że pamiętacie. Oczywiście proszę o subskrypcję, o łapki w górę. Na dzisiaj to wszystko. No i widzimy się następnym razem.